Witam na moim kanale. Dziękuję Państwu za wsparcie. Dziś chciałbym poruszyć temat Afryki Południowej. Oczywiście ten najważniejszy, to znaczy ludobójstwa dokonywanego na białych mieszkańcach Afryki Południowej. No, oczywiście nie tylko na, na nich jest dokonywane ludobójstwo, ale musimy skup, skupić się na tym problemie i to wiąże się również z problemem ustawy partii rządzącej A N C w Afryce Południowej o odbieranie ziemi bez kompensacji, bez po prostu rabowanie ludzi z ziemi. I ten, no, jedynym człowiekiem, który w pewnym sensie, który zainteresował się tym problemem i u którego cała ta historia wywołała jakiś odzew. Jedyny człowiek, mówię, z, z areny szerokiej politycznej, z ludzi znaczących, to Donald Trump, który po prostu ostrzegł rząd A N C, wprowadził, obciął bardzo wiele dotacji dla Afryki Południowej i rzeczywiście chce zrewidować i sprawdzić całą sytuację i dokonać przedsięwzięć, które zatrzymałoby proces mordowania białych farmerów, nie tylko farmerów, tudzież rabowania ziemi, rabowania zgodnie z prawem, jakbyśmy to mogli paradoksalnie określić. W związku z tym oczywiście delegacja prezydenta Afryki Południowej Cyrila Ramaphosa udała się do Stanów Zjednoczonych na rozmowę z prezydentem Trumpem. Nie będę wliczał składu delegacji. No, na, najważniejsze jest po prostu, że Ramaphosa z Trumpem spotkali się oko w oko i prezydent Trump był, powiedzmy sobie, średnio przygotowany, ale wystarczająco przygotowany na tą rozmowę.
Były tam, był tam umieszczony film przedstawiający odcinek autostrady, gdzie są ustawione białe krzyże. Każdy z tych krzyży symbolizuje śmierć jednego farmera czy farmerki, dzieci, osoby z, z farmy, która zginęła w, w napadzie. Także jest tych krzyży ponad trzy tysiące. Błędem, może niedoinformowaniem prezydenta Trumpa było to, że sądził, że to jest cmentarz. To nie jest cmentarz, to jest po prostu odcinek drogi, rodzaj pomnika, rodzaj protestu. No to, to był, to był jego jedyny chybiony komentarz w tym wypadku. Natomiast, co ciekawe, prezydent Cyril Ramaphosa zapytał, a gdzie to jest? Więc dosyć ironiczna sprawa, jeżeli prezydent kraju, w którym odbywa się to, co się odbywa i który wiadomo, że doskonale wie, gdzie to jest i co to oznacza, zadaje tego typu pytania. Więc po prostu nie, nie będę wdawał się w szczegóły, tylko najbardziej znacząca rzecz, że prezydent Trump z- zażądał zaprzestania yy, yy, oczywiście zwrócenia, po, położenia jako pierwszy priorytet ścigania yy, mordów na farmie, na farmach, tudzież zakazu śpiewania pieśni z okresu walki z apartheidem, zabij Bura, zabij farmera, i po prostu generalna walka z przestępczością. I do, dopóki te warunki nie będą spełnione, będą coraz większe, powiedzmy, można nazwać to sankcje ze strony rządu Stanów Zjednoczonych. Dotacje medyczne, wszelkiego rodzaju ulgi cłowe już zostały usunięte, które bardzo faworyzowały towary z Afryki Południowej, więc po prostu no, była to moim zdaniem ze strony delegacji południowoafrykańskiej pełna, pełna porażka ze strony prezydenta Ramaphosy, który no, po prostu wykazał, że albo jest niedoinformowany, albo nie mówi prawdy. I po prostu aż niesamowite, jakiego rodzaju, powiedzmy, można to nazwać, połączenie naiwności z bezczelnością. Naiwność, że, że to, co powie, będzie uznane za, za prawdę, a, a drugie bezczelność, że w, w ten sposób próbował przedstawić sprawę. Cóż tu jeszcze mógłbym dodać na ten temat? W, w momencie, kiedy prezydent Trump robi wszystko, żeby pomóc białej ludności, tym samym i czarnej ludności, bo morderstwa też są dokonywane na czarnych farmerach i czarnych ludziach w Afryce Południowej, ale po prostu to jest punkt, na którym się skupił i ten punkt powinien pomóc zmobilizować rząd A N C do walki z przestępczością jako taką. Więc uważam, że wszyscy z tego skorzystają. Natomiast na, e, wspomnę tu, że przywódcy Unii Europejskiej są pełni poparcia dla rządu A N C jako demokratycznie wybranego. Kto to sprawdzi, czy demokratycznie wybranego, no ale to jest już inna para kaloszy, jak to się potocznie mówi, ale po prostu nie, nie robią nic przywódcy Unii Europejskiej, wprost przeciwnie, wspierają rząd, który toleruje morderstwa, kradzież, rabunek, oszustwa, bo jak można nazwać inaczej redagowanie praw tego rodzaju, jak zezwolenie odbierania ziemi bez kompensacji.
Więc jest to trochę dla mnie szokujące, jakże ci ludzie, którzy pozują na przywódców wolnego świata, angażują się w budowanie superpaństwa, jak reagują na sytuację w Afryce Południowej, która jest absolutnie jednoznaczna w tej chwili. Dziękuję Państwu.